Szczęść Boże, kochani, Shalom Alechem, witam Was serdecznie. Bóg jest niesamowity, Bóg jest zabawny, On jest najlepszym tatą i zadziwia mnie każdego dnia poprzez to, jak łączy puzzle Boże, wydarzenia Boże. Coś niesamowitego. Dzisiaj byliśmy sobie w kościółku u redemptorystek w Bielsku-Białej i miał kazanie ksiądz, który pochodzi z Białorusi, ojciec Siergiej, ale teraz jest u redemptorystów w Toruniu, w Bielsku będzie przez 2 tygodnie i powiedział takie cudne kazanie, niesamowite. Ja dzisiaj we wspomnieniach mam filmik, gdzie czytam książkę, teraz już kardynała, ale wtedy arcybiskupa Grzegorza Rysia o tym, jakie jest nasze imię, że nasze imię to Jezus Chrystus. A ojciec Siergiej, zaczynając mszę, mówi o tym, że dzisiaj w Ewangelii jest o tym, jak Bóg nadaje imię Szymonowi. Piotr, skała. Jakie jest twoje imię? Jakie Bóg nadaje tobie imię? Dzisiaj to jest w filmiku, popatrzcie, jak czytam książkę arcybiskupa Grzegorza Rysia. Chrześcijanin, twoje imię to Jezus Chrystus. Ale co jest takiego niesamowitego? W piątek po prostu spotkało mnie tak ogromny prezent z nieba. Dzięki zaproszeniu mogliśmy być w Krakowie, w kawiarence literackiej. Coś niesamowitego, przepiękny klimat. Na spotkaniu poetów z całego świata, głównie z Anglii, z Wiednia i malarzy słynnych krakowskich. Przepiękne doznanie muzyczno-plastyczno-poetyckie. No po prostu ja to przeżywam, odtwarzam, odtwarzam i będę to jeszcze długo przeżywać. Ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że jestem Anka przeżywaczka. Ale tam jest taka piosenka, którą właśnie teraz przypnę jako post przypięty, o kwiatku i o słońcu. Dla mnie Jezus jest słońcem. Ja kiedyś w duszy usłyszałam głos: jesteś moim kwiatem, rozkwitasz w blasku mego słońca. I dzisiaj po prostu ojciec Siergiej na kazaniu u sióstr redemptorystek mówi, że wszyscy mamy powołanie, kwiatek od słońca Jezusa. No po prostu coś nieprawdopodobnego, takie zestawienia Boże, potwierdzenia Boże. I w piątek ta piosenka na koncercie. Dla mnie to jest takie wow, wow, wow. Czasami tego nie ogarniam, jak Pan Bóg to wszystko pięknie składa.
I jeszcze coś takiego ojciec Siergiej powiedział, że masz imię. Imię to jest twoje powołanie. I imię zostało ci nadane przez rodziców, ale ja sama wiem to po sobie, że to imię już Bóg nadał ci. Zanim zaczął istnieć świat, On sobie ciebie wymarzył. O tym jest Psalm 139. On sobie ciebie upatrzył, wymarzył, zapragnął, chciał ciebie, braciszku, siostro, z takim imieniem, jakie masz. A dlaczego to mówię? Z doświadczenia, bo moje dzieciątka mają też fajne imiona. Ja nadawając je jeszcze nie byłam taką, byłam trochę taką letnią katoliczką, a nie można być letnią. O, teraz mi się przypomniało, dziękuję Ci, Duchu Święty, że ojciec Siergiej właśnie mówił to, co ja Wam często powtarzam, że w psalmie pierwszym jest, że są dwie drogi, nie ma innej, albo życie, albo śmierć. I ojciec Siergiej opowiadał taką historię, dwa przypadki. Kiedy posługiwał, zdaje się, że w Litwie, został wezwany do pewnego alkoholika, umierającego już, który oddychał, ale jakby już nie miał świadomości. Jaka była historia tego alkoholika? Taka, że był uzależniony i w szpitalu powiedzieli mu, że on nie może już pić. Natomiast on, wychodząc ze szpitala po uratowaniu życia, spotkał kolegów i zaczął świętować. Druga historia, i ta historia zakończyła się śmiercią, a druga historia była jego chrzestnego ojca, Siergieja, który też miał problem z alkoholem i też w szpitalu powiedziano mu, że nie może pić. A on na to, czy by mógł tam troszeczkę przy jakiejś okazji, na przykład na święta. Na co lekarz mu powiedział, kup sobie trumnę, garnitur, no i możesz tą troszeczkę, od razu się połóż. I przestał pić, 6 lat nie pije. Wybrał drogę życia. Ta sama historia, życie i śmierć. Masz do wyboru dwie drogi. Musisz być radykalny, nie możesz być letni, bo w Apokalipsie jest powiedziane, że gdy będziesz letni, to Jezus cię wypluje cię z ust. Tam jest gorzej powiedziane, dosłownie wyżyga cię z ust. Szczęść Boże.